Modlitwa poranna na poniedziałek, 18 listopada 2024 roku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi i ukochany Boże, w tej chwili pokoju i ciszy przychodzę do Twojej obecności z wdzięcznym i pokornym sercem. Chcę rozpocząć ten dzień, Panie, nie tylko słowami, ale pełnym oddaniem mojej duszy Tobie. Jak psalmista, błogosławię Twoje święte imię całym moim jestestwem i kłaniam się przed Twoją wielkością i świętością, uznając, kim jesteś, Bogiem miłości, dobroci i nieskończonego miłosierdzia. Panie, niech nigdy nie zapomnę o żadnym z Twoich dobrodziejstw, bo wiem, że wszystko, czym jestem i co mam, jest owocem Twojej dobroci. Ty jesteś tym, który przebacza wszystkie moje uchybienia i oczyszcza mnie z wszelkiego grzechu. Nawet gdy zawodzę, Ty mnie przyjmujesz i dajesz mi nowy początek, nie trzymając niczego przeciwko mnie, objawiając ogrom Twojej miłości. Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia moje choroby, który zna każdą moją słabość i każdą potrzebę mojego ciała i duszy, i zawsze podtrzymujesz mnie swoją potężną ręką. Dziękuję Ci, bo jesteś Bogiem, który uzdrawia, który odnawia i przywraca mi zdrowie i siły. Ojcze, pamiętam również, że jesteś tym, który wybawia mnie od śmierci, nie tylko w sensie fizycznym, ale również duchowym. Ile razy uratowałeś mnie, Panie, wyciągnąłeś z niebezpieczeństw i dałeś mi nową szansę. Ty jesteś tym, który koronuje mnie dobrocią i współczuciem, który otacza mnie niezmierzoną miłością i traktuje z czułością, jak ojciec troszczący się o każdy szczegół życia swojego dziecka. Dziękuję, że otaczasz mnie swoją łaską, że otulasz mnie swoim miłosierdziem i że zawsze jesteś przy mnie, podnosząc mnie, gdy upadam i przyjmując mnie, gdy potknę się. Dziś, Panie, proszę, byś odnowił moją siłę i odwagę, bym mógł odnaleźć radość na Twoich ścieżkach i pokój w Twojej obecności. Byłbym w stanie dostrzegać piękno każdego szczegółu, który umieściłeś wokół mnie, i przeżyć ten dzień z lekkim i pewnym sercem. Wlej we mnie swoją mądrość, abym wiedział, jak postępować sprawiedliwie i życzliwie, niosąc Twoje światło i Twój pokój, gdziekolwiek się udam. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że mnie podtrzymujesz, że napełniasz moje jestestwo dobrymi rzeczami i sycisz mnie darami, jak drzewo nieustannie podlewane, które kwitnie o każdej porze roku. Niech Twoja radość będzie moją siłą, Twoja miłość moim źródłem, a Twoja obecność moją stałą towarzyszką przez cały ten dzień. Boże miłości i wierności, powierzam Ci każdy krok, każdą myśl i każdą decyzję, którą podejmę dzisiaj. Niech żyję na Twoją chwałę, by być odzwierciedleniem Twojej łaski i żywym świadectwem Twojej mocy przemiany. Niech każda osoba, którą spotkam, zobaczy we mnie część Twojej miłości i niech będę kanałem błogosławieństwa dla tych, którzy potrzebują pocieszenia i nadziei. W imię Jezusa, Twego ukochanego Syna, modlę się i oddaję swój dzień w Twoje ręce, wierząc, że jesteś ze mną i że Twoja dobroć i miłosierdzie będą mnie prowadzić. Amen. Dzisiejszy werset, Psalm 103, werset 1-5. Błogosław, duszo moja, Pana i całe moje jestestwo, niech błogosławi Jego święte imię. Błogosław, duszo moja, Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie Twoje winy, On uzdrawia wszystkie Twoje choroby, On wybawia Twoje życie z otchłani, On wieńczy Cię dobrocią i miłosierdziem, On syci Twoje życie dobrami, także odradza się Twoja młodość jak u orła. Na końcu, jeśli taka będzie wola Boga, wszystko zmieni się na lepsze. Działa On w naszym życiu na wiele sposobów każdego dnia, a często te błogosławieństwa pozostają niezauważone. To On przywraca nas za pośrednictwem rąk lekarzy i obdarza nas siłą w najtrudniejszych chwilach. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka, aby otrzymywać więcej filmów z modlitwą poranną. Zachęcam do pozostawienia swoich próśb o modlitwę w sekcji komentarzy, abyśmy mogli je przedłożyć Bogu i poszukiwać Jego błogosławieństw oraz zwycięstwa. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z wami wszystkimi. Do zobaczenia w następnym filmie.